Jestem Hubert i to jest drugi odcinek z Football Strike'a i chciałbym wam bardzo podziękować, bo ostatni film z Nolifem, Shorts, przyjął się bardzo dobrze, bo miał osiemnaście łapek w górę i dwie w dół. To jest mój największy wynik, jakby co. No i... O, w ogóle mam achievement Open dwadzieścia pięć bar. Pog. No, jakaś piłka, jakieś włosy. Nie będę upgrade'ował piłki, bo mam lepszą. O, nowy pas. Wezmę sobie tysiąc golda. To mi zabroni, no nikt. Yy... O, bug. Dobra. Otwieram sobie potrójnie, patrzcie. Bum. Ej, nie, nie udało się. <gasps> Ale koszulka, bierę. Um, halo, dlaczego mi się nie założyła? <gasps> Kuźwa. Patrzcie. Bum. Dobra, lecimy. sto pięćdziesiąt casha. Znaczy sto sześćdziesiąt. Wiecie, ile to zbierałem? Bardzo. Dzięki premium. Us. Mm, shot cure. Dobra, przyda mi się i Lion. Kurde. Ulepszam. Kurde, moja najlepsza piłka. Przydało się jednak otworzyć tego baga. Oj, przydało. Dobra, free coiny sobie odbierzemy. Ym, jeszcze Claim Reward. Kolejny bug. To będzie jakiś wielki opening. Dobra. O, dobra, dzięki. Ym, koperty? Nie. Koperty? Nie. Ym, halo, a i jeszcze raz koperty. Nie. Achievement. Collect. Collect. Collect, collect. Jest tu jeszcze coś? Nie ma. Dobra. No tu? Nie. Nie. Kids. Ej, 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 ej. O kurde, ale piłkarz. Hmm, teraz go trzeba. Na pewno nie chcę takiej głowy. O, wezmę sobie takie włosy. I bez zarostu. Ale fajny gracz. Tylko że to bramkarz. Premium to bierę. Premium to bierę. Jest coś jeszcze premium?
Bierę. Mm, tutaj nic, tutaj nic, tutaj jedno. Dobra, no to co, gramy. Tylko jeszcze Lucky Shot weźmiemy i spina. Czy trafię w środeczek? Uwaga. Znając życie, nie. No, ale nice shot, czyli niebieski, spoko. O, dziesięć cashu. Przyda mi się bardzo. Dobra, spin. Zobaczymy, czy coś będzie fajnego. Jakby cash, to by było świetnie. Jezu, prawie ten super złoty bak. Ojejku, prawie. Dobra, teraz se... Można otworzyć? Dobra, otwieramy. <laughs> To jest jakiś wielki opening. Ball Strike'a. Nie potrzebuję. Tylko sobie wezmę ball. Aha, tak. Dobra. Potrzebuję aut. Nie, nie potrzebuję zielony. A nie, czekaj. Wezmę tak. Pójdę na piłki. Teraz nie potrzebuję tej mojej Liberty, bo mam Liona lepszą. Dobra. Mm, mm. No to co, play. Chyba zagramy sobie na Italii. Zawsze gram na Italii. Czasem pójdę na inną. Ale najczęściej to na Italii. Bo na pierwszej to najzwyczaj prosy grają i se zarabiają na słabych. Czy uda nam się obronić? Jest, obrona! Tam pamiętam. Bujum, bujum. Prawie. Mhm. Będzie? Jest, nie trafił. Bum! No jejku, serio. Jakim cudem to przepuściłem, ale gapę walnąłem. No i przegram przez to, jejku. Ehm, dałem palca i mi nie poszło. Uuu, to jest moc. No Jezu! <laughs> Jak? Jakim cudem mecz lost? No na pewno. Dobra, wychodzę. Play. No to może teraz na Hiszpanii zagramy, ale chyba to jest Hiszpania, ale raczej. Mm. Dobra, składamy się po dwa tyśki. Tutaj się w ogóle wygrywa dwa tysiące. O Jezu, tutaj jest taka luka piękna. No dobra, nie przeszło, świetnie.
O, left right, to się przyda left right. Boom i gol. A nie, jednak nie. Będzie gol, będzie gol. Czy nie? Znaczy teraz czy on strzeli? Pewnie nie. Jezu, jak? Ta gra jest zbugowana. Tekstura tego wchodzi. Co to Jest wall. Jezu. Uratowało mi to skórę. No Jezu, jak on to robi? Tego to ja nie wiem. Dobra, lecimy, boom. <laughs> Dlaczego? No nie jest chyba mój dzień. Hmm. O Jezu, spadł mi telefon. No dobra. Pierdół. Nie, na karierze sobie zagram. Yy, osiemnastka. O Jezu, Kicks. Najgorzej. No Jezu, na dziesiątym levelu dał gościa. Mówiłem, że po prostu sobie ekspią na takich ludziach słabych jak ja na przykład. I teraz sobie petywalnie mówiłem. No ale wiesz, nie trafił. Na jakiegoś prosowego bramkarza. Jeszcze z rabony kopnąłem. X D. Na, na lewo. Jezu, jest. Jaki ze mnie jest typ, że nie trafię. I on tak trochę czeka, żeby mnie z... Dobra. sto dziewięć, boom! To nie wyglądało na sto dziewięć. Jest! Boom! Dlaczego? I teraz na prawo kopię i wygrywa. Jednak nie. No jak? Nie, dobra, teraz jest. Dobra, z left righta sobie kopię, pewnie nic z tego nie wejdzie. No właśnie. Właśnie. Mecz Lungst. No, wygrał. Hmm. Przypnę temu serduszko pod tym filmem i napiszę pod tym, pod, yy, znaczy, nie, to napiszę w komentarzach. Yy, kasz, kasztan to Hubert Games. To przypnę mu serducho. To napiszę kasztan to Hubert Games.
W ogóle dzisiaj na W F-ie musieliśmy zrobić osiem okrążeń kilometrowych. O Jezu, spadł mi telefon. osiem okrążeń kilometrowych. Czy jakich osiem? sześć. sześć kilometrów. Chyba, chyba to było sześć. Jestem przekonany, ale raczej. I pozdrawiam w tym filmiku Kubę i Rafała, kolegów z klasy. A także kogoś pod nickiem Pan Dziobak. O Jezu. <laughs> Co ja zrobiłem? Ej, chcę y, wszystko strzelać. Aha, au, świetnie. Tylko żeby nie wygrał. O Jezu. Nie, tylko żeby teraz... No jak? Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Aleluja ksiądz się. Możecie dokończyć w komentarzach. Aleluja ksiądz się. Napiszcie całe zdanie. Let's play są. A, dobra. A, tam jest pięćdziesiąt casha. Świetnie, tylko tyle. <sighs> Mariana. Ale powiedzcie mi, jak dawać sobie te zdjęcia. Dobra, strzel tak pewnie od poprzeczki nie poleci jak zwykle. No świetnie, w poprzeczkę. A nie od poprzeczki. Mam nadzieję, że od poprzeczki poleci. Przykład tak. Żebym teraz nie poleci. N. M. On jakąś alienowską piłką strzela. Boom i gol. Proste. Ariana, szykuj się na przegraną. Co ona zrobiła? Tak się chyba... O Jezu. <laughs> To ja chyba zrobiłem. Tak się kopie właśnie z rabony. I wygramy. Raz. Po co ja w ogóle mówię S? To jest moja pierwsza wygrana. Ale dwa zero. Continue. Żeby teraz nie był free kick. Proszę, żeby teraz free kicka nie było, błagam. Ale co? Crossbar. O Jezu, trzeba w słupki i poprzeczki, kuźwa. Jest! No, niestety. Bum będzie. Jest. Umiem trafiać poprzeczki. Chyba.
No ale raczej umiem trafiać poprzeczki. W ogóle teraz pójdzie z poprzeczki do bramki, pa. I bum, poprzeczka. I bum, nie poprzeczka. I bum, poprzeczka. Ale to było piękne. I bum, poprzeczka. Nie, nie, jednak nie poprzeczka. Teraz będzie poprzeczka. Bum. No i bum, poprzeczka. Bum. I nie będzie. No. Dobra, jedna gwiazdka. To mnie to. Gdzie jest zrobione. Dobra, continue. I przedostatni etap tego się zrobił. Galko, o Jezu, co to jest? A nie, że on kopie czerwona i zielona leci. A nie, myślałem, że to coś innego, że czerwona, zielona będzie leciała. I, i znaczy czerwona i, i niebieska i trzeba obronić niebieską, a to czerwona dekoncentruje, czasem ludzie się na mnie rzucają. Czy ja zrobię wszystko? Jedno można misnąć. O kurde, chyba dobry bramkarz. W sumie w realu też jestem dobrym bramkarzem. Ale tak nie umiem się rzucać niestety. Na lewo. Jednak na prawo. Dobra, ostatni strzał obronie. Jest. W tym chociaż nie jestem słaby. O Jezu, ym, reklama. Dobra, już po reklamie, bo nie chcę wam pokazywać reklam. Finał. Ym, o Jezu, nie. <laughs> Dlaczego? Ja zawsze w to trafiam, bo to jest najłatwiej. X D, nie trafiłem. No ale teraz trafię w środeczek. Teraz też. Teraz też w środeczek. Super charge. Niestety nie w środeczek, byłoby pięć. No nie w środeczek, aha. No nie trafiłem w ogóle, świetnie. Ja mam dopiero siedemnaście. A potrzeba do trzydziestu. Kuźwa pięć. O kurde. Muszę to trafić. Jest. Dobra, już nie muszę. Jest, bro.
Mhm. pięćdziesiąt, jej. U S A complete. W ogóle pokażę wam, ile już zrobiłem w tej grze. Yy. Mm, o Jezu. U S A, Meksyk, Australia i Australia. No. A spróbuję poprawić tutaj na trzy gwiazdki. Chyba mi się nie uda. <laughs> I tylko coin przegram. Widać, że obroni. Widać, że ogarnięty typa. Może nie ogarnięty. <laughs> Co? Takie sztuczki to ja nie widziałem, panie. O Jezu, jakie sztuczki gościu robi. Sztuczki magiczki. Nie będzie osób tak. Albo on obroni. On robi jakieś sztuczki magiczki, kuźwa. Znaczy nie kuźwa, tylko kurwa. Bum. I tak pewnie obroni. Aha. Jakby to... Obroni teraz. No tak, teraz obroni. No. Lewis shot. Bum. Jest, wygrana. X D, ale też na dwie gwiazdki. Ale dużo expa. Uuu, lepszy bug. No i co claim reward? Ej, a co jest ostatnie w ogóle? E, e, Italia? A tutaj? Nie, teraz Italia, a teraz będzie... A, że chodzi o teraz Minecrafta. Dobra. Dobra, nie, nie wiem co to Netherlands. Możecie napisać. Już patrzcie, yy, proszę was w komentarzach, żebyście dokończyli słowo Aleluja, ksiądz się coś tam i słowo yy, i że jest Hubert Games to kasztan. Znaczy Hubert Games, nie. Yy, dobra, teraz nowe. Hubert Games to kasztan. Teraz to jest pozmienione. Hubert Games to kasztan. No właśnie, dlatego kasztan. Dobra, w gościa. O Jezu, w heada walnąłem mu. Aha. Jezu, jak się gościu rzucił. I teraz strzelam między tą.
Nie! O Jezu! I wróg, boom. Gol. Ravage, nie? <laughs> Jest wall. I z Rabony. Gol. Tak się właśnie kopie. Rabona mnie teraz ocaliła, bo go dobrą. O Jezu, dwieście dwanaście expa. Claim reward. Dobra, continue. E, reklama. Dobra, już. Po reklamie. O, Wall Challenge. To jest akurat spoko. Nie wybrzydzam tym. To się akurat łatwo robi. Mhm. Wszystko teraz robi perfekcyjnie. Jezu, panie, wszystko perfekcyjnie. No panie, wszystko perfekto. No może teraz nie. Ale o Jezu. Jest. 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 O Jezu, to ja mogę jechać po trzy gwiazdki. O nie! Super czerwony. No jak? Dobra, kopię tam. Jezu, nie chcę za jedną gwiazdkę, no dwie musi być przynajmniej. Na trzy wiem, że już się nie uda. No właśnie. No ale no, dwie się uda. Ale najważniejsze, że wygrałem. Continue? Dobra. Red or blue? Nie, dlaczego? Niebieska. No właśnie, to mnie dekoncentruje. Niebieska. Czerwona. Jest! Pierwszą chociaż. Czerwona. Lewa. Ojejku, halo, czerwona. No jak? Czerwona. Mam jeszcze szansę, to wy... Dobra, już nie mam szansy. No ale mam jeszcze szansę jedną. Dobra, teraz ten ostateczny cios. Czy dam radę? Nie dam rady. Dobra. <laughs> Czerwona. Dobra, opłacało się wydać dziś dziewięć gotówki. Dobra, opłacało się. Jest. Win.
Continue. Bo już nie lubię Red or Blue. Ale dwa tysiące. Odrobiłem stratę. Dobra. To jest już chyba ostatnia runda, a potem to już się zmywam. Już nie nagrywam. Znaczy będę oczywiście nagrywał jeszcze, nie wiem, jutro, pojutrze, może Minecraft, może też Football Strike. Albo Stumble Guys. No, ale teraz chyba częściej będzie się pojawiał Football Strike. Bum. Będzie. Nie będzie. Ale patrzcie na to. Będzie. Wdziu. Patrzcie, jaka zakręcona pójdzie. I teraz jaka zakręcona. Nium. I teraz. Nium. I środeczek. A nie, jednak nie. Proszę. Nie. Dobra. Gotówki, więc wiesz. Wiesz jak jest. Jest, już jest. Na bank. Ale to najbardziej lubię ten Moving Target. Ale nienawidzę, mówiłem wam, Red or Blue to jest najgorsze. Chuj. E, reklama. Dobra, już po reklamie. O, to jeszcze możemy, bo boksy są fajne. Jest. O, to będzie piękne. Boom. Postaram się tutaj pamiętać. Jezu. Tutaj. Jest. Ej, ale czemu muszę zepchnąć? Bo tu to jest. Dobra, jest. O, S. Ostatni. Ostatni typa. O, czemu trzynaście sekund jeszcze tylko? Dobra, trochę się teraz rozwalę. Dobra, stąd niech pójdę, szybciej się rozwali. No ale pięćdziesiąt trzy. Dobra, przegrałam. Jest. Skąd ja mam w ogóle zaraz tyle gotówki? Mam chyba sto pięćdziesiąt.
No co? Ale już mam wygraną, no ale co? O, dobra. Zaraz i bum. Aha, nieważne. Zobaczę co jeszcze. Jak będzie coś fajnego, to jeszcze, a jak nie, to już koniec chyba. Albo dokończymy jeszcze Neder... Dobra, free kick. Dokończymy dzisiaj sobie jeszcze Nederlandca. To jest, nie wiem, jakaś Chorwacja? Nie wiem. Chorwacja, jak, jak ja jestem kasztan, to żadna Chorwacja. Pomyliłem się bardzo. Ale nazwa mi się kojarzy z czymś tam. No ale nie flaga. Flaga tylko z Rosją. <laughs> Dobra, i BUM! Gol. Tak trzeba go robić, bo on nie umie grać w powietrzu. Tylko no właśnie na ziemi. Czyli jak go tak zaskoczy, to on to nie obroni, prawda? Nieważne. To już taka, takie okno wejdzie. Teraz okno chyba wejdzie. No ta ręka! Lewa. Ej, wiecie, że ja w ogóle dałem kursor na lewo, a poszło mi w prawo? To jeszcze ostatni winek i z Nederlandsa skończymy. sto osiemdziesiąt osiem, kurna, kle... Jakiego kleksa, co ja gadam? Expa. Jej, Italia będzie odblokowana. Finał. Y, y, jaki? Dobra, to jest akurat łatwe. O Jezu, z Windem. O kurde. Wind cztery. Wind jeden cztery to nie wiem. No, Lucky Shocie było Wind pięć. Był lekki problem wtedy. Bo to No czemu teraz zwiększyli? Aha, aha. Aha, czemu? To kto będzie teraz mówił? Aha, to nie wiem. Teraz ja tego nie strzelę, tak? Strzelę, strzelę. Teraz tak. My, jejku, dobra, ale wygra, wygrywamy Nederlandca. No to ja już bym się niestety, ale z wami jeszcze nie żegnał. Bo chcę takie coś zrobić.
Aha. Nie, nie rozumiem. No dobra. Tier Unlocked. No dobra, to sobie otworzę paka. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Uuu, ale ładne buty. Ale raczej ich nie będę otwierał. Znaczy, jak je otwierał, ubierał. Zrobimy sobie tak. Cyk. Trzeba wykorzystać przecież gotówkę, jak jest. Dobra, cztery otwieram jak człowiek. Bum, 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 bum. O, jakaś premium. Nie, ale coiny i gotówka na plus. Jeszcze sobie wejdziemy w achievementy. Collect. Ja już muszę kończyć. Pa!